Siemano. Dzisiaj <clears throat> może niektórzy czekali, może nie. Pamiętacie tego ogara, co nagrałem? Co mówiłem wam, że będę go remontował? Tak właśnie go zaczynam robić. Widzicie, jakim on jest stanie. Bardzo pięknym. Panie Lux, przegląd by przeszedł bez problemu. <laughs> No. Rozbieramy to wszystko. Silniczek jest, tylko zdjąłem cylinder z niego. No trochę go porozbierałem, bo parę części było potrzebne, nie? No i tak ogarek fajny. Będzie coś fajnego. Czym będę go malował? Będzie pomarańczowy kolor. O, nawet garaż posprzątałem. O, zbiornik czerwony. To z tamtego ogara mojego był, ale ja założyłem inny zbiornik, bo miałem ładniejszy. Ten będzie trochę do poszpachlowania, bo ma parę wgniotek, ale będzie dobrze. No co tu, kół na pewno nie będę rozplatał. Mało mam roboty, bo co tu, silnik wyjąć, siedzenie, błotnik to tam to sram, to i zaraz, za chwilę i będzie rozebrany. Już wam pokażę, czym będzie malowany ogarek. Będzie to ten kolor. To jest pomarańcza, ale to nie jest meksykańska czerwień, tylko to jest ciemniejszy kolor, dużo ciemniejszy. Ale podoba mi się, więc tym pomaluję go. A już będę go, tamtego ogara dwusetkę, mój tata malował, bo ja jeszcze wtedy nie umiałem. Teraz trochę się podszkoliłem w malowaniu i ja maluję, nie? Więc dam radę bez problemu. Więc, no co tu dużo gadać, trzeba to rozebrać. Nagram wam, jak już to rozbiorę, wszystko będzie na czynnikach pierwszych. O, tutaj jeszcze mam parę części. Silnik to jest, wiadomo, jak to Ogar dwieście pięć. zero dwadzieścia trzy. O, tu mam szmatkę, bo zakryty był. Bo nic się nie dostało. No sorry, że bez flesza, no, ale to jest zero dwadzieścia trzy nowszego typu, bo już jest na grubym frezie. Zawalona ta szmata. O, zatkamy, żeby nic się nie dostawało. Bardzo pięknie. Dobra, nie będę wam tu dużo gadał. Biorę się za robotę, więc widzimy się później. No, jestem już. Ogarek rozłożony. Czekajcie, flesza włączę. O. Leży sobie już tu porozkładany. Części leżą. Koła, wszystko. Trochę męczarni było. To znaczy, źle nie było. O, a tu mam części, silniki. <laughs> No. Silniczek sobie leży tutaj. O, tu zawieszenie od komara rozwalone.
O, silniczek sobie tu leży. Krzesło, obróć się, nie chcę się obracać. Nie wiem, w jakim jest stanie silnik. Nie wiem, czy czasem jest czop wał krzywy, bo magneto lata, albo jest magneto krzywy, albo czop wał. To jeszcze się okaże, coś ciężko w ogóle chodzi. Muszę to zdjąć i zobaczyć, więc dobra. Więc to była część pierwsza z remontu ogara. Następnym odcinek to już będzie, jak wypiaskuję go. Podokupuję części, dopiaskuję, wypiaskuję wszystko. No potem malowanie i składanie, tak. Więc trzymajcie się i na razie. A tak w międzyczasie zdjąłem magneto, zapłon cały zdjąłem. Myślałem, mówię, może magneto, ale coś mnie i tak przeczuwałem, że jest wał krzywy. No i okazało się, że jest. Jak da radę, to może zauważycie. O, teraz poprawiła się ostrość. Jak nim ruszę, bo jest w ogóle ciężko nim ruszyć. O, teraz nim ruszę. O. Ciężko tak jest. No może widać. Albo tak z boku może będzie lepiej widać. Nie, tak nie zobaczycie. O, teraz widać. O, widać teraz idealnie. Jak wał chodzi, góra, dół. No. Więc mam co robić. <laughs> Myślałem, że obejdzie się bez rozpoławiania. W sumie co by dla mnie lepsze było. No, tylko zrobił zapłon tutaj z tym, tym. Bo tu jest pęknięcie. O, widać je bardzo dobrze. Przeczyścił silnik. Cylinder kupił. No całą górę kupił i o. I by do ramy poszedł i by chodził, nie? A tu dupa jednak, nie? No ale dobra. O, podkładeczka. Skoro trzeba, to trzeba, nie? Jeszcze drugi zero dwadzieścia trzy do złożenia mam, więc będzie co robić. <laughs> Dobra. To ja kończę. Trzymajcie się i na razie.